Siemaneczko mordeczki. Dzisiaj troszeczkę inaczej, bo Panzera z nami nie ma. Panzer wyjechał do Rosji, żeby zrobić sobie wizę na Mistrzostwa Świata, żeby mógł po prostu spokojnie z nami polecieć i zagrać. Więc nie mamy na dzisiaj teammate'a, znaczy nie mieliśmy. Dzisiaj będziemy grali z Jabłko oraz Paco. Naszym pierwszym celem jest zrobienie top trzydzieści trzy i dostanie się na finały, a naszym głównym celem, za co jeżeli tego nie zrobimy, to będzie kara, jest wygranie jednej gierki, żeby zrobić earningsy. Bo tak właśnie działa ten format, że fina-, dostaje się do finału i w finałach, jeżeli wygrasz grę, to wygrywasz tysiąc dwieście dolarów. Jeżeli tego nie zrobimy, to te oto V-Bucksy trzynaście i pół tysiąca leci do was. Pamiętajcie o używaniu kodziku seti w sklepie Fortnite, polubieniu tego filmiku, zasubskrybowaniu, napisaniu jakiegokolwiek komentarza, a z poprzedniego filmiku te oto trzy karty na dwa tysiące osiemset V-dolcy leci do tego, do tego i do tamtego. Także dziękuję bardzo, miłego oglądania, lecimy z pierwszą gierką, jazda.
trzydzieści pięć white.
Nie ma co. A nie ma. A my? pięćdziesiąt? Ile?
Dead, dead!
Cracks?
Ile?
Dobra, idziemy.
Box? Stop, stop, stop.
Da, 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 dwieście.
trzydzieści, pięćdziesiąt jeden P.
Da, da, da.
Joki.
On dropi.
Ryzuje to nami chyba.
Da.
Dobra, dopiero go. Dopiero.
Dawaj na pompę baka tam coś, nawet.
Dobra. Nie chcę zmilkować.
Pod jabłko, trójka, pod trójka, pod tą jabłko.
A ten leży jeszcze trzydzieści.
Solówka.
O, trzy ludzie.
trzydzieści pięć.
Crack, zero.
Ej, ej, pod górkę oni.
Musimy te trio zająć. Oni do, do góry próbują wyjść, tam to już się
Ta, ta. Krak, jeden P, jeden P nim.
Lecz, lecz, lecz.
Na zombie. On gra heal, gra heal. W zonie, w zonie to.
Trójka tutaj, na samym pull.
Ty w zonie gra cały czas. Dostanę killa za niego potem. Krak? jeden P, jeden P, jeden P, jeden P.
No. Tam jest top trzy, top trzy, top trzy. Teraz top dwa.
Ruszyjemy na dół.
Dostałem killa.
Co? Nie żyję. To jest no trio, trio, to Macie dwa, trzy.
Co?
Oni muszą wyjść teraz.
Ja mam dziesięć buildów. Chodź do góry może. Masz heal?
No mam. Mista jednego.
Mam jednego, mam jednego splasha dla ciebie. Chcę go weź. Tak.
Chcieli się early, nie?
Po, popuję ci go. Lacu.
Wychodzą.
Idę tutaj.
sto? jedna P, jedna P. sto dwa, sto dwa, sto dwa, będę miał killa.
Dobra.
A, to już, no.
A, może dwa.
Nice. Ale wygrałeś to właśnie. On to jest ten, co ma telefon chyba spoko.
Ten ma zero, ten ma zero. Nice. Fucking talk mode. A moim molu jest.
A.
Patrz.
A, uleczmy się do pola.
sto?
Proszę mnie.
dwieście?
Co?
Dead, dead, dead.
Jeszcze jest slick, pięćdziesiąt.
sześćdziesiąt.
On mi.
Box?
Sto.
sto? osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt pięć.
O kurwa, to leci. Dwójka. Lecę na selfie, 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 selfie.
Którego? Surfridge, no?
Wiadomo, wiadomo. trzydzieści. Full box!
Sto?
trzydzieści, sto, sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt drugi.
pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt.
D, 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 dwieście?
Nice.
To jest full solo, no.
Dasz pada.
Spadł, co?
pięćdziesiąt. Krak? Zero ma. Tak, nie mam.
trzydzieści white.
Moje.
No.
Na górę już. Żartuję.
Biorę pisę. Mam pis.
Ta, co? trzydzieści? sto? Zero, zero, zero.
Bo jest, jest min.
Co?
Dead.
Dead? Bo boksie, dead?
Ta.
Nie, sto dziewięćdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt, w boksie, boksie.
Okej.
Zero, to tak. Znaczy, jeszcze.
Na mnie, na mnie, na mnie.
Dead, dead. Triple dead.
Tu w drewnie będzie free kill zaraz. Krak, krak jest white, a chuj.
Dead, dead, dead. Dead, dead, mój, mój.
Kurwa, nie trafiłem do góry.
Oni go rezują, oni go rezują. Trzeba to skolapsować.
Lecę zaraz.
Chyba...
Jestem naj. sto?
Ta.
Jestem na jestem na mam high, mam high, mam high.
Ile?
Okej. Ja, ja nie wiem, czy nie ginę.
Jestem? Co? Jeden B, dead!
Jest, jest, jest.
Tarpuję tu.
Musicie mnie uratować, ktoś musi zejść na dół.
Widzę, ile następny do niego.
Ja nie wiem jak wyjść. Dobra, mam.
Idę. Jestem.
Ta.
Jestem tu. A.
Solo zabij chyba, człowiek zabił. pięćdziesiąt toni, sto pięćdziesiąt toni. Tak.
Super.
trzydzieści krak, dead, dead, dead. Uff.
Nice.
Dead.
sześćdziesiąt pięć krak.
Dead.
Kolejny zip, kolejny zip nawet.
Jestem z jabłko.
Dead! Kolejny, to, to jest team, team.
Puszczajcie, puszczajcie, puszczajcie.
Dobiłem.
Ostatni, ostatni, no, z innego teamu. Na, na to na to box.
Zmień. O k***a.
No tak.
Box. Come on, come on.
O.
Mam zero. sto.
Ja pier...
Po moim trupie on to chyba weźmie, nie? Po moim trupie. Siema Terminator. O. Elo.
<laughs> Nice.
Na mnie, na mnie, na mnie otwieram. trzy, cztery.
Elo. sto pięćdziesiąt. Ktoś idzie na H, ktoś idzie, idę tam, wiesz.
dwadzieścia.
trzydzieści sześć. zero.
Krak, krak, zero, zero.
Kolapsuję to znowu.
Dobrze.
Leci.
osiemdziesiąt, osiemdziesiąt white, osiemdziesiąt white.
Grajmy midground na razie i po prostu zaraz wyjdziemy.
Krak, kurwa, trzech.
Co space me, chodź.
Ej, trzech ma zero, trzech ma pół zero.
Idę do przodu. Ta.
Tak.
Możemy do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry.
Go, go, go. Idziemy na lewo, idziemy na lewo.
Nice, zajebiście. Ta, jestem na lewej.
Dostałem killa, zajebię tego. O, white, zabiłem dwóch, biorę.
Nice.
Biorę.
Nice, potrzebuję, potrzebuję twarda.
Ja się, nie, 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 kraka ma.
Ta.
Mam moc, mam moc, mam moc.
White.
dwadzieścia white. dwadzieścia white.
Trzy razy white, dwa razy white, dwa razy white. Dead.
Tak?
Chuj, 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 chuj.
No dawaj. Wejdźcie, schodźcie po kile, schodźcie po kile już oboje w dwójkę.
No. Dobra. Biorę dobra.
Je, jeden gra z tyłu, uwaga.
Ja mówię, cały trio, cały trio mam zero.
Dobra.
Ta. Może wyjść do góry się wyleczyć.
Może pięć ja potrzebuję. Ta, ja nie mam nic. Daj coś, daj coś.
Dead, dead, podam, dead, podam, dead, podam.
O, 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 druga.
Kolejny idzie, ja próbuję.
Wychodzi, wychodzi, wychodzi! pięćdziesiąt! Jest pół góry.
Ta, jestem u góry, jestem wyżej, jestem wyżej, jestem wyżej.
Zaraz sto osiemdziesiąt, sto osiemdziesiąt. Chodź pakę, chodź pakę, zobaczę co on proszę.
Ta.
Ta, rzućcie, proszę.
Ja jestem teraz, ja jestem pół góry.
Chodź tam, ja, ja zaś.
Ta, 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 chodź, chodź.
Idę, idę, no.
Mam trzy, dwa bile.
A ja go, on chyba będzie chciał go rezować, jak coś.
Mama, pako.
Dobra, na kurę.
A nie, dostałem, dostałem, dostałem. Pod nami, pod nami, Paka, w tym metalu, metalu.
No. Jestem cały.
Musimy ten metal najebać.
To.
Pod nami, dosłownie pod nami.
To, w drogie, w drogie!
Mam?
Właśnie, krak, krak, krak!
Co? Co mi?
Ja mam zero heala, znaczy zero white'a.
Ja też, ja też, ja też.
Czy tu coś jest może? Nie.
Nie ma właśnie. Ja musimy po prostu takie zaraz zejść.
Albo oni do nas wyjdą, może oni też nie mają.
Tutaj może zejść? Tutaj. Patrz, jest tu, jest tu.
No.
Ale to, cia w dół.
Co?
Nice.
Krak? Zajmę się. Co? Jeden P, jeden P! Dobijam.
Nice.
Że...
Masz strefę, bo ty masz...
Ja... To...
Nie masz.
Ja mam full... Jeden ma full zero, podobno.
Ta. Jeden knocked. Tam ma, tam masz, tam masz body. Body jest to.
Gdzie?
Nice.
No.
On nie ma leczenia chyba. Gdzieś. Albo ma i dlatego.
Slime, gdzie on jest?
Nie! <laughs> Gdzie by się po...
To był chyba Kami.
Tu w boksie. trzydzieści kraki na P.
Co on ku... taki w Swifty?
Ja pier... Najlepszy movement.
No. Go. Trzymamy tutaj most, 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 po prostu lotnisko.
No to trzymamy most.
To...
Kamień chyba nad nami. No to jest kamień, to jest kamień nad nami. Mamy jakiegoś free do góry?
No.
To to?
No to...
Aha, ja patrzę, co?
To na molu. Uwaga, uwaga.
Możemy jakieś primo coś?
No nie za bardzo.
No po, a powiedz mi gdzie jest, to ja zaraz tam startuję.
Ej, tu, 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 to jest free, to jest free, to jest free, mam, da, da, daj, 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 pa, pa.
No, no, no. Ale, ale nie...
Do tyłu, do tyłu.
Weź sos!
Da, da.
Ja jestem sobą, weź go.
Solówka przede mną.
Dobiega, słuchajcie się dobiega, idziemy dalej.
Słucham, słucham się. Złoty stinger, mamy dwa stingery.
O, pomóż! Kurwa, złapali mnie. Złapali mnie laki.
czterdzieści? Zero ma, zero ma. Ma splasha.
Dawaj do przodu.
Tego ma splasha. W baktarpie, full zero ma.
To, a ma przecież kamień.
Przodu, tu przód.
Pół metra nie
Sto.
O kurwa. Otwieram.
Widzę.
W boksie, box! Jeden P, jeden P, jeden P! Jest w boksie! Co kurwa?
To...
Do góry musimy. Chodź tu.
Mam dwa splasha. Ej, fra... Jeden P, dead.
Dead. Ta.
Proszę.
Idziemy do góry, chodź.
Do góry. Fizuj się może.
Schom Young!
Ta.
pięćdziesiąt, dead!
Dawaj, idźcie po Kamiego, idźcie po Kamiego. Kamień leży?
Zabijmy tego.
Nice.
Nie, nie.
Chodź do mnie.
To jest w boksie, z H G, H G mi do boksu słyszę.
O. Musisz znaleźć Kamiego.
Ja mam killa jakiegoś jeszcze.
Kamień leży, kamień leży, kamień leży.
Może no. Kurwa. Dobra.
Uuu.
Ej, jakiś super. Jeden na dół osób. osiemdziesiąt.
A, wiedziałem. Idę niżej, idę niżej jeszcze. Z box, prawie.
Okej. Możesz zabrać tego fiza trochę?
A, mogę użyć. Tylko dawaj wyżej chyba, chodź. Chodź wyżej, chodź wyżej, chodź wyżej. Oni są agresywni.
A.
Ja bym przeszedł sobie jakoś kurwa do przodu i dopiero potem dalej, nie wiem, czy da radę.
Ta.
Czekam szybko.
Idę tam w dół. Idę, skaczę do przodu. Idę full do przodu na low ground.
Ja jestem. Oni patrz, buildy, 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 co to, buildy.
Typy tu są. Ta. Pizuje nas. Zarobił, zarobił do folii.
Cześć. No, dalej.
Mamy fulla. Ta, ja mam crashpada.
Dostaję to. Box!
Uważaj za tą, za tą.
Teraz, no.
Gram siebie na razie.
Tam chyba,
sto dwadzieścia. To jest jakiś team, kurwa, zjebany. Zaraz będą ludzie lecieć. Jak usłyszę jakiegoś crashpada. Dobra, go chodź. Lecę tam. Pan hopuje.
Otóż.
Z...
Nie mam metalu. Ktoś musi przetarpować do zona.
Ta, masz, ma, daję ci.
Jeden.
Dobra, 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 dobra.
Łapce, łapce.
Tarpujemy, czy ja nie da jeszcze się zmapować jakoś?
Czekaj.
A, też.
Ja nie wiem, czy tu tam. No nie jest.
Łapce metal, łapce metal.
Nie. No dobra, biorę.
Crashpady mam jeszcze.
Czekaj.
Ej, tam jest tyle lutu, chyba.
Gdzie?
Oni zabijali.
Bolo, bolo, bolo.
Cracked.
Albo... A.
Ja wychodzę wyżej.
W zonie, w zonie na W. Ja nie wiem,
A ja wyszedłem wyżej, ja wyszedłem wyżej.
Tu!
sześćdziesiąt?
Tu!
Co? Uważaj tam.
Nie w zonie, nie w zonie. Tak.
Uważaj tam, haja. Bo ich tam nie ma. Jesteśmy wyżej, jabłka, jak coś.
Tak.
O to patrz, tam jest lut, tam jest medysa w ogóle.
Spray tu, spray tu, spray tu. Wszystko.
Patrzę.
No.
Trzy, cztery. Był tam.
Czy, czy.
Możemy tam podejść do niego na, na, na nich.
Pójdźmy teraz fizem, możemy na haja po prostu wejść, klikamy na haja.
No, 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 tak, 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 chodźmy, chodźmy.
Kogo?
Mam trzysta drewna.
Trzeba to umocnić.
Plecy, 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 plecy.
Plecy, plecy, a, oni są na haja na plecy.
Oni chcą grać, oni chcą grać.
Nie, nie zagrają teraz. Pa, poszli na dół, już poszli na dół, poszli na dół, prawo.
piętnaście drewna mam.
Poszli front po prostu.
Musimy zrobić refresh, to jest po prostu tam.
piętnaście Dobra.
Masz lepakę, masz lepakę.
Czekam. Cały patrzę zamknij.
Okej, nic nie
Pod nami, pod nami, ta, ta, ta.
Ci patrzą, ci patrzą, ci patrzą nasz.
sto, sto sześćdziesiąt pięć.
Już nie, zabiłem go!
Nice. Możesz iść po to, jak chcesz fizem.
On jest body. Nie, mają go w boksie.
Możesz fizem się wpisać po body, ja mam trzysta pięćdziesiąt drewna.
Tu, tu, nie, mają go w boksie, rozumią go.
Kolejni lecą. Dobra. Ja, ja po prostu skaczę
Wyjechałem niego.
Lewo.
na front, ja skaczę, ja skaczę na front, tylko drewno.
A ja też, ja też.
Ja do, ja też.
Idę tam, idę tam, idę tam, na to.
Do tego, o kurwa.
Ej, no, na, na high dostałem fizyk.
sto? sto pięćdziesiąt!
Mam zero.
Dobra.
Wyjechałem się. Gość sfizowali na plecy, to jak coś.
Ja. sto? Jezus, zero.
Lecimy zejść w dół.
Jeszcze mi.
Oni grają high, grają. Na plecach, tam, tam gdzie ja się, tam się odbiło do góry.
Tak.
Ogólnie możemy się też na do beki. O,
Jedno, jedno, jedno. <laughs> Nie, zjebałem się.
dobra, ja zmisowałem, ja zmisowałem pierwszy strzał, a potem, a potem wszystko w ciebie dałem.
Nie miałem.
Ja Gaszę jednego, chyba to jest solo.
No może tak.
No dobra, go. sto?
No zjebał tego crasha.
Ja to zjadam jak coś takiego.
Dat. Ja mam trzy crashpady, ja mam, ja mam.
Patrzyli,
Możemy na haja, na haja idealnie możemy ode mnie.
No.
Chodźcie do tyłu, chodźcie, cofnijcie się, cofnijcie się.
A też.
Dobra, ta, dolecimy, dolecimy. Crashpaduję. Go.
Ktoś leży, ktoś też leży, ktoś też leży.
Wywalić.
Da.
pięćdziesiąt!
Co?
W moim boksie!
Nice.
jeden P, jeden P!
Daj, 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 daj.
Nice, bo biorę body, biorę, biorę body.
Weź go, weź go.
Da, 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 kolejny, ten kolejny!
Trzy, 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 zagramy spokojnie.
Ta.
Ja pierwsza osoba, która zabije ale absolutnie.
siedemdziesiąt, sześćdziesiąt.
Leci.
Prezydent.
Patrz, to tu plecy, plecy, no proszę.
No, no.
Wiedzą, nie, czy To, to, to.
Krak, jeden P, jeden P, są wejście. W zonie, w zonie, pa! Wysoko, krak, jeden P, jeden P, są wejście kolejny.
No, start trzeci. Plecy jeszcze mogą być.
Spoko, ja tutaj tarpuję, po prawej stronie.
Jeszcze
Jeden. Wizualna na ślepko.
No, pięć ma jest ma.
Jeden co tego.
Ta. Ci crash podają.
To, patrz, ja full.
Tutaj topa high pojechałem Krapsujemy, no?
pięćdziesiąt.
Tam coś.
Nie, to oni, to oni.
Tak, to.
W locie nas. Podaj mi, ci, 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 patrzą, ci kolapsują, kolapsują nas.
Możemy ten?
Ta, podłączam, podłączam, podłączam.
Tak.
Podłączyłem was, podłączyłem was.
Musimy ten freeza, bo ty...
O, hop, go, fizuję full.
Ta.
Tak, znowu skrapsuję, chyba musimy zejść z tym.
Ja to tripy połączyłem.
Ja mam piętnaście buildów.
Ja dwadzieścia pięć. Trzeba ich grać, tu, tu, tu. Ci w metalu, tu, tu.
Nie wiem.
Fioletowy mark, fioletowy mark.
Dobra. Idzie far, idzie far, idzie far.
A, no to musimy chyba zejść.
Musimy, albo, albo się na kogoś... Chodźmy, do, chodźmy na, na nich, na nich, czekaj, na najwyższy punkt, na najwyższy punkt, lecę na nią, lecę, lecę, lecę.
Lecę na haja, lecę znowu na haja.
Zjebałem trochę.
pięćdziesiąt, oni, oni patrzą, musimy się...
Ta, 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 wejdą, wejdą, okej, okej, schodzę, schodzę, schodzę. Jestem z jabłko, jestem z jabłko.
Nie da się mi.
Ta. Plecy, plecy, plecy macie, plecy, plecy.
Ja do ja do ja do ja
To jest high, to jest high chyba.
Mam w chuj, w chuj, kap, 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 kap.
Splaszę, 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 splaszę.
Ta.
O, macy, o, macy, macy.
Mam trzy, splaszę, trzy, splaszę.
Dobra, dobra, dobra.
Trzy biedy, trzy biedy, tego trzy.
Fizuję.
Typ tam. Możemy iść do lewej, no fizy, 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 fizy.
Fizuję was, fizuję was.
Trzy biedy, mam trzy biedy.
Mam head, mam head.
Fizuję was.
Chodź, chodź.
Plecy.
Zobaczcie high, zobacz, zobaczcie high zaraz.
Jest wysoko, no jeden jest nad nami. Plecy nami do...
Solówka, to jest solówka. Co?
High można skolapsować.
Solo mamy.
Ta. Kolapsuję high, kolapsuję high. Patrz high, patrz high, patrz high, patrz high, patrz high.
Ja mam trzy
Go high, go high, go high, go high.
Krak, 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 mamy, mamy, mamy.
Na nas, na nas.
Piszą, piszą na nim.
Ta, jeden idzie ze mną.
Na nas, na nas, na was, na was, na was.
Okej, okej. Nie widzę.
Solo, to solo, solo.
Zabijemy tego.
Nie wiem, jak się zjebał jeszcze. Ach,
Jak, jak?